I mają razem troje pociech, córki Amelię i Ritę oraz syna Antoniego. Żona aktora często pokazuje kadry z życia codziennego na swoim profilu na Instagramie. Zaczął się andrzejkowy weekend, jednak ona została w domu i zbudowała z córką bazę, w której razem się bawią. Moje Andrzejki zapowiadają się bombowo, śmieje się Edyta Pazura. Na zdjęciu możemy zobaczyć, jak wygląda salon Pazurów. Edyta Pazura miała zaledwie dwadzieścia jeden lat, gdy pierwszy raz została mamą. Jakiś czas temu pod zdjęciem z dwunastoletnią już córką Amelią, napisała, czy wczesne macierzyństwo jest trudne? Tak, jak każde inne, szczególnie jak się studiuje trzysta kilometrów dalej z dzieckiem pod pachą. Dałyśmy jednak radę, tym razem jednak pokazała, jak spędza czas z trzyletnią córką Ritą. Zbudowały w salonie bazę z koca i krzeseł, i leżą na podłodze w wygodnych dresach. Edyta Pazura śmieje się, że jej andrzejkowy wieczór jest bardzo imprezowy. Moje Andrzejki zapowiadają się bombowo. Na zdjęciu widzimy również pięknie urządzony salon Pazurów z kominkiem wykonanym z szarej cegły. Na jesień został ozdobiony różowymi kwiatami. Cezary Pazura w rozmowie z żurnalistą podzielił się historią porodu żony. Wody odeszły jej w restauracji, a zachowanie kelnera pozostawiało wiele do życzenia. Wody odeszły w restauracji. Podchodzę do kelnera i mówię, wie pan co, bo mojej żonie chyba wody odeszły, mogę prosić mopa? Zaczął aktor. Niestety, nie spotkał się ze zrozumieniem. Kelner nie chciał pomóc parze i wyprosił ich z restauracji. A on mówi, zaczęło się? Idźcie stąd, idźcie stąd. Wyrzucił nas przerażony. Antek się szybko urodził, nie zdążyłem zjeść drugiego dania. Edytka nawet nie krzyczała, jest silna.